Tak, Rohana to jest tutaj dobre imię dla każdego e, fana Protosów. No dobra, lecimy, uwaga, zobaczmy, gdzie możemy polecieć. Idziemy na główną bazę.
Tylu straconych, tyle zniszczeń. Ale jest promień nadziei. Zniszczymy nowe ciało Amona i wypędzimy go z Kali. Templariusze stoczą swój ostatni bój.
O co chodzi z ciałem Amona? Co on się pakował cały rok, czy co?
Bracia, siostry, nadeszła pora naszego ataku.
Robociki. A.
No proszę, to istny cud.
Jezu, ten pijany wujek
Rohana wykorzystała swą więź z Kalą, by poznać plany Amona. Tworzy on hybrydę, w której zamieszka. Będzie istniał zarówno w niej, jak i w Kali.
zamieszka.
Ale dopóki nie skończy, będzie wystawiony na atak.
On i Ikea meblowała będzie mu.
Dlatego musi wezwać Złotą Armadę do obrony.
Ciekawe, jaki czynsz tej, w tym ciele.
Wciąż jest sposób, aby powstrzymać ich przybycie na Aiur.
W tej...
Trzeba zlikwidować budowle zasilające sieć przesyłową.
To da nam czas, którego potrzebujemy, żeby zniszczyć ciało hybrydy Amona. Sprytne.
Kiedy zostaną mu tylko templariusze, aktywujemy ogniwo i wyrzucimy Amona z Kali.
Nie zatrzyma go to na długo.
Nie, ale wystarczy, aby nasz lud mógł odciąć połączenie z Kalą i posłać Amona z powrotem do otchłani.
Ten optymizm jest bardzo ryzykowny. Możemy zniszczyć ich wszystkich z orbity i nie marnować czasu. Jak śmiesz sugerować zniszczenie naszego ludu?
O!
Nie mogę się zgodzić, Alaraku. Stawiamy czoła prawdziwej grozie, ale musimy przetrwać. Szykujcie się. Koniec jest bliski. Musimy wyjść mu naprzeciw.
To nie jest browar, to jest woda mineralna. No dobra, no to przylecieliśmy. Alarak, co tam się stało? Co ty chcesz z orbity? Ja, ja jestem z tobą, też bym z orbity wszystko strzelał i fajrant. Razem z tym ciałem, ale...
Twój lud jest zgubiony, Artanisie.
Jezu, jakie pozytywne słowa.
Wiem, że chcesz ich ocalić, ale tak się nie stanie. Powinniśmy skupić wszystkie wysiłki na zniszczeniu Amona.
Jeśli zniszczymy ciało Amona, a następnie uwolnimy mój lud od Kali, przepędzimy go z powrotem do otchłani. Zwycięstwo jest możliwe.
To głupota i ryzyko, którego nie musimy podejmować. Powinniśmy unicestwić Protosów, spalić cały ten świat i wszystko na nim.
Czy mam problem żołądkowy? Nie.
Nie, Alaraku. Jeśli możemy ocalić mój lud, to tak zrobimy. Nie sprzeciwiaj mi się w tej kwestii.
Nie pyskuj, gówniarzu.
Oczywiście jedynie służę mądrej radzie.
<laughs> Oczywiście.
Jeśli nie chcesz jej wysłuchać, zamilknę.
Co za baran? W sensie taki, no zrób tak, zrób tak. Nie, nie mów mi, co mam robić. Ja ci nie mówię, ci tylko radzę. Taka teściowa krotowska, nie?
Witam cię, hierarcho.
Nie wiem, czy chcę z wami gadać, ale odklikam, żeby nie było, że nie szanuję fabuły, którą pisali scenarzyści, którzy teraz strajkują.
Matryca psioniczna została aktywowana pierwszy raz trzy tysiące lat temu.
Okej.
Dziwne. Taka radosna chwila, znam ją jedynie z zapisków historycznych. Nie wyczuwam wspomnień. Nie odbieram radości, którą protosi poczuli z pierwszym impulsem matrycy psionicznej.
Jezu, nie.
I kaskady myśli, która przetoczyła się przez kale i umysły dumnych kalaitów.
A mimo to wiemy wszystko, co musimy o tych czasach, Rohano.
Tak, musisz jednak zrozumieć. Posiadam tak mało wspomnień o tym doświadczeniu. Moje wizje podatne są na braki, na niedoskonałości.
Być może tak właśnie powinniśmy postrzegać naszą historię. Nie mając pewności. Z perspektywy czasów, w których żyjemy.
Hmm. This is deep. Worazun, co tam?
Ajur. Część mojego ludu widzi go po raz pierwszy. Urodzili się na Shakuras, a naszą ojczyznę znają jedynie z opowieści.
Niedługo poznają go znacznie lepiej. Zwłaszcza odkąd moc ogniwa jest na wyciągnięcie ręki. Zeratul mówił prawdę. Ogniwo dało nam nadzieję.
Tak, choć inaczej niż się spodziewaliśmy.
Mimo to jego niestrudzone oddanie dało nam szansę. Za to będę go zawsze szanować.
Ja również.
No te protosy są tak spiętne, że jak pierdną, to wybuchają pewnie. Brawo, co tam? Feniks, jesteś, powiedz coś do dobrego.
Posiadam niemal namacalne wspomnienia o Ajurze. Nadal czuję ciepłą bryzę na Alderze.
Jezu.
Światło dnia ogrzewające moje ciało.
Rada Pretorów zabrała mnie na Alderę, gdy byłem młody. To tam po raz pierwszy rozpaliłem moje ostrze psioniczne.
<laughs> Konar psioniczny.
Feniks także. To był najdumniejszy moment jego życia.
Super.
Poczuł, że zyskał cel, pewność własnej egzystencji.
Co tu się dzieje?
Nie mogę się doczekać, aż po raz pierwszy ujrzę miejsce, które tak ukochał.
Wspomnienia, które posiadasz, pochodzą z innego miejsca. Tego świata już nie ma.
Zatem na jego ruinach zbudujemy lepsze.
Jest taki ro Robocop protoski. Dobra, Kar Karax, ty jesteś... Ty masz wykształcenie techniczne, powiedz coś.
Ogniwo reaguje na energię otchłani na powierzchni Ajuru, ale jej skala.
Ej.
Źródło może być tylko jedno.
Amon.
Ile czasu zajmie przygotowanie ogniwa?
Nie wiem. Do tej pory użyto go w ten sposób tylko raz. Wyraźnie widać, że ktoś manipulował przy ogniwie. Prawdopodobnie ten stwór Narud z raportu inżyniera Terran Słona. Zostało zmodyfikowane, aby wyssać energię otchłani z Kerrigan i zgromadzić jej moc, żeby potem przekazać ją Amonowi. Ogniwo ma taką możliwość, ale nie powstałoby zgromadzić całą energię Xel'Naga.
Znajdziesz rozwiązanie, Karaksie. Jednego się tobie nauczyłem. Nie spoczniesz, dopóki nie znajdziesz odpowiedzi. Wierzę w to głęboko.
Dziękuję, hierarcho. Ale może być ciężko. Ogniwo zaprojektowano jako nośnik, a nie więzienie.
To jest jakiś pendrive Xel'Naga, z którego robimy jakieś jaja? Czekaj, a pyta jakiś rad na uspokojenie. Uspokojenie czego?
Jakież to trywialne zadanie czeka nas tym razem.
Ale jak weź wyluzuj, trywialne zadanie, no, no rozpierdzielona planeta, a ty te... Wygranie Powstania Warszawskiego. To jest trywialne zadanie mniej więcej.
Do budowli zasilających matrycy psionicznej można dotrzeć z trzech miejsc na Ajurze.
Jezu.
Musimy rozdzielić wojska, żeby je zniszczyć. Będę koordynować działania twoje i egzekutorów z włóczni Aduna. Możemy zaczynać, gdy tylko będziesz gotowy, hierarcho.
Okopane oddziały wroga. Osiągnięcia. Ukończ misję. Okej, nie pozwól, by energia psioniczna zniszczyła jakąkolwiek twoją jednostkę. Okej. Eee, na normalnym przejmij kontrolę nad... Wojdy i jedziemy. Chwilę, wszystkie Pokemony zebrane. O Boże, to będzie misja z bohaterami. Tak, nudziarstwo.
Matryca psioniczna to bijące serce Ajuru.
O Jezu.
Powstała z sieci kryształów kajdarinowych osadzonych w skorupie planety. Dostęp do jej budowli zasilających można uzyskać tylko z trzech miejsc. Jeśli je zniszczymy, powinniśmy wyłączyć sieć przesyłową.
Wyślę trzy oddziały. Zniszczymy matrycę, zanim Amon zdoła wezwać Złotą Armadę na Ajur.
Boże, czemu nie przylecą te lotniskowce, tylko idzie dwóch chłopków?
Vorazun, Alaraku. Musicie wejść do cytadeli egzekutora, aby dotrzeć do pierwszej budowli zasilającej, ale miasto zostało zainfekowane.
Nieważne. Oczyścimy Antiochię z zergów.
Nawet jeśli będę musiał zrobić to sam.
Alarak i Vorazun dotrzeć do budowli, muszą przetrwać. Dobra, zapis i... Nie skończymy raczej dzisiaj. Pogram tak jeszcze dziesięć minut.
Mówisz do wielkiego wodza.
Oho, ho, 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 ho. Eee, fala, dobra, atak.
Czym możesz mi służyć? Więc to są te zergi, które was pokonały. Żałosne. One także padną pod moją mocą. Co jest? Powiedz, jak to możliwe, że te zwierzęta odebrały wam Ajur? Zaatakowały z zaskoczenia i pogryzły wasze okręty?
Jesteśmy frajerami, okej.
Zergi stanowią największe zagrożenie, z jakim zmierzył się mój lud. Tylko głupiec by je lekceważył.
Zdam się na wasze doświadczenie w kwestii głupoty. Nie marnuj mego czasu. Co? Oczywiście, że jestem potrzebny. Tego właśnie chcę. Powiedz, czego chcesz.
Co za jakiś Superman protoski.
Mów. Mówisz do wiel... Nie marnuj mego czasu. Strach pomyśleć, co byście beze mnie zrobili.
Q.
Niedługo się przekonasz. Brama jest zamknięta z drugiej strony. Przemknę w cień, aby ją otworzyć.
Nie marnuj mego czasu.
Wróg mnie nie zobaczy.
Co?
Jaka jest...
Mówisz do wielkiego wodza.
Hmm.
Tak? Nadzorcy mogą wykryć moją obecność.
Ojej.
Lepiej ich unikać.
Ojej, ojej.
Jest wiele do zrobienia. To dla mnie zaszczyt.
No jak ja mam ich unikać, jak nie mogę ich unikać?
Delamowie są naszą przyszłością.
Jezu. Nie wiem, co się stało, ale wszystko...
En Arudin Shakuras. To dla mnie zaszczyt. Neras Gulio.
Gulczas, coś tam.
Stajemy u boku sojuszników. To dla mnie zaszczyt.
Okej, nie czaję, kiedy ona włącza ten swój kosmos.
Delamowie są naszą przyszłością. Stajemy u boku sojuszników.
Tu stoję i czekam, aż ona odpali te swoje odpały.
Jest wiele do zrobienia. To dla mnie zaszczyt, tak?
A nie możemy tędy wejść, o dziwo.
Delamowie są naszą przyszłością.
Moment, co za trudne.
En Arudin Shakuras.
A, dobra, teleportacja, lol.
Stajemy u boku sojuszników. To dla mnie zaszczyt.
Długo jeszcze będziesz marnować czas.
Jezu, Jezu, przepraszam.
Czy mam pozabijać kolejne kilkaset zergów bez ciebie?
Gotowe. Wrota zostały otwarte.
Nareszcie. Ruszajmy dalej. Czym możesz mi służyć? Powiedz, czego chcesz. Nie marnuj, mów. Oczywiście, że jestem potrzebny. Co? Czym możesz, mówisz, to powiedz, czego chcesz. Nie marnuj, mów. Oczywiście, że jestem potrzebny. Mów, co? Robię to dlatego, że czym możesz mi służyć. Powiedz, czego chcesz. Mówisz do wielkiego wodza. Nie ma. Powiedz, czego chcesz.
Nie wiem.
Oczywiście, mów. Co? Zgodnie z łańcuchem myślenia. Czy możesz mi służyć? Mówisz do wielkiego wodza. Nie marnuj mego czasu. Mów. Moje ostrza skosztowały krwi wrogów. Mówisz do wielkiego wodza. Powiedz, czego co?
Co?
Mów. Nie marnuj mego czasu. Oczywiście, że jestem potrzebny. Czy możesz? Powiedz, czego chcesz. Robię to dlatego, że tak mego czasu.
Wstań i powiedz, coś takiego powie.
Mówisz, co? Powiedz, czego? Mów. Tego właśnie chcę. Oczywiście, że jestem potrzebny. Czym możesz mi służyć? Co? Robię to dlatego, że tak chcę. Mów. Powiedz, czego chcesz. Nie marnuj mego czasu. Tak jak ja chcę.
Jaka jest twoja wola?
Czy możesz mi służyć? Oczywiście, że co? Mówisz do wielkiego wodza. Nie marnuj mego czasu. Zgadzam się z tą decyzją. Tak jak ja chcę.
W sumie, w sumie słodkie, nie?
Tak się stanie.
Sorry, trochę nie myślę.
Mówisz do wielkiego wodza.
Uczekam na naszych wrogów.
Oczywiście, że jestem Mów, co? Czym możesz mi służyć? Powiedz, czego chcesz. Mówisz do mów. Oczywiście, że powiedz, czego chcesz. Czym możesz mi służyć?
Szukasz rady?
Nie ma mów, co? Oczywiście, powiedz, czego chcesz.
Musimy opracować plan.
Nie ma innego czasu. Czy co? Mówisz do wielkiego muru. Zgadzam się z tą decyzją. Powiedz, czy nie ma innego czasu. Oczywiście, że jestem potrzebny.
Stajemy obłokami.
Mówisz, co? Mów, czy nie ma innego. Powiedz, czego chcesz.
Musimy opracować. Kroczę w nas.
Ty, Alarak, co się zrobiłeś?
Szukasz.
Jezu, Alarak coś spierdzielił, przepraszam. Poklikałem, już nie myślałem ten. Eee, sorry, zasypia się przy tym. Kurde, no. dwadzieścia lat temu był tak...
Zergów bez ciebie?
Co?
Gotowe. Wrota zostały otwarte.
Nareszcie. Ruszajmy dalej.
Plan.
Mów. Nie ma innego czasu. Czym możesz mi służyć?
Przecież on regeneruje zdrowie, laska nie regeneruje, bo jest jakaś upośledzona.
Pozostało niewiele czasu.
Co?
Telamowie są naszą przyszłością.
Mów.
Kurde, dobra. Na razie zapiszemy. Jest jak jest. I jutro zrobimy takie uderzenie na dwie misje co najmniej. Bo dzisiaj niestety ten, jak na skillu kliknę prawym, to oznaczało to używanie, czy nie używanie. Nie, nie, nie potrafię y, mikrować, więc będę używał ten. Kurde, byliśmy już w połowie tej mapy, szkoda, no. Szkoda, jest na razie cięcie.